Że w tak znamienitym gronie mogłam się znaleźć. A proszę Państwa, to te działania tu z profesorem już od wielu lat jesteśmy takimi krzewicielami aktywności, właśnie takiej mądrej aktywności, bo jest takie ładne powiedzenie, że to Pan Bóg przebacza zawsze, człowiek czasami, a natura nigdy. Czyli gdzieś, jeśli rzeczywiście ku tej starości, bo zaczęliśmy od demografii i tego, co w przyszłości ma być, ta 1/3 populacji w 2050 roku to ludzie 65+, to jest wyzwanie, to jest wyzwanie na teraz. Pomyślne starzenie, co to takiego jest? No to jest budowanie zdrowia, ale tego zdrowia biopsychospołecznego. Po co? No żeby być jak najdłużej aktywnym, żeby realizować różne zadania życiowe. Po co? Żeby podnieść jakość życia. I tutaj jest ten efekt społeczny, o który Małgosia zapytała. No, budować ten <laughs> optymizm. Ja jestem niepoprawną optymistką, więc mogę to tak powiedzieć, że jest to nam potrzebne bardzo, bardzo wszystkim. Proszę Państwa, jest wiele mitów. Tutaj był podany jeden przykład, dlaczego nie podejmujemy aktywności. Zdrowie mi na to nie pozwala. To nie jest tak. Zdrowie czy nasze możliwości wyznaczają nam rodzaje aktywności. Nie jestem zwolenniczką hasła cała Polska biega, bo cała Polska nie może biegać. Ja rozumiem, że to jest hasło, że to jest nawołanie do dobrego stylu życia, ale była mowa o marszu i to na pewno tak. To nie zaszkodzi, a pomoże. Mówimy o minimum aktywności, które WHO proponuje i to jest 5 razy w tygodniu, a najlepiej codziennie, 30 minut z tą intensywnością taką umiarkowaną. Każdy człowiek jest inny, każdy człowiek ma inne potrzeby, inne oczekiwania, inne cele. W związku z tym przymierzenie do wszystkich jednej miary jest błędem, bo nikt nie pociągnie czegoś, co mu nie sprawia przyjemność. A więc działania te ruchowe, które mają usprawnić nas, ja mówię z punktu widzenia rekreacji, a więc to jest przedłużenie ręki medycyny rehabilitacji, bo potem człowiek po incydencie zdrowotnym, po rehabilitacji zostaje sam sobie. To, o czym tutaj była mowa, ma być dobry instruktaż. Zdecydowanie lepiej nie doćwiczyć niż przećwiczyć, jeśli mówimy o różnych chorobach. I tu ta współpraca, no mnie tak jakby miód spłynął na moje serce, kiedy zobaczyłam tą świetną współpracę lekarzy z instruktorami. To naprawdę nie jest częste.
Wynika z różnych sytuacji, z niewiedzy również lekarzy odnośnie możliwości dawkowania tego ruchu, bo od tego są specjaliści, ale tu musi zaiskrzyć, tu musi być ta współpraca, bo inaczej nie damy sobie z tym wszystkim rady. Te bariery, które mówią, że w moim wieku, wiek, który też jest szalenie istotny, również bzdura, bo jeżeli tracimy tą sprawność funkcjonalną, no to przychodzi tylko czekać w fotelu na śmierć. A jeżeli zaczniemy działać, jeśli zaczniemy poprawiać, utrzymywać tą sprawność funkcjonalną, to już jesteśmy w stanie wykonywać podstawowe działania w naszym codziennym życiu. Także jest to szalenie ważna sprawa. Podsumowując, bo ja tu rozumiem, że tu jest bardzo ograniczony czas, ale może jeszcze dostanę chwilkę.
Tak, tylko po znajomości.
Pewne rzeczy, które musimy przyswoić. Trzy elementy, żebyśmy działali. Ja muszę mieć wiedzę, muszę wiedzieć, po co to robię. Muszę mieć umiejętności, bo muszę wiedzieć, jak to zrobić, żeby sobie nie zaszkodzić. I muszę mieć motywację. I jeśli któregoś z tych elementów zabraknie, to będzie to jednorazowy epizod naszego uczestnictwa w działaniu. Natomiast jeśli to wzajemnie będzie budowało tą naszą proaktywną postawę, ten nasz zdrowy styl życia, no to już mamy, tak jak to podają chociażby Pola Lalonda, już w tej chwili się mówi, że około 60% to styl życia, tak, jeśli chodzi o nasze zdrowie. A więc inwestycja jest, no nie ma takiego banku, nie ma lepszej inwestycji jak swoje własne zdrowie. No jeszcze nikt nic lepszego nie wymyślił. Dziękuję.